Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie marcowe i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, do czytania Twoje odrodzenie, Przeznaczenie duszy. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowa mocy kropka com, a na ten czas zapraszam Was na czytanie marcowe. Drogie bliźnięta, dla Was przygotowałam kartę Lenormand i jest tutaj zapowiedź nowego początku. Przyjdą do Was w marcu wiadomości, które wprowadzą pewne zmiany. To są nowe rzeczy. I tutaj mamy, słuchajcie, symbol karuzeli. Czyli jest to też taka informacja, że czasami jesteście właśnie w energii wzlotów, czasami w energii upadków, ale to nie zmienia faktu, że kierujecie się w stronę własnego przeznaczenia, właśnie poprzez te wzloty i poprzez upadki. Tutaj macie zwiastun szczęścia, szczęśliwej, dobrej podróży. No dobrze, zobaczmy w takim razie, drogie bliźnięta, jaki będzie dla Was ten miesiąc. Poproszę o informację dla bliźniąt, jaki to będzie miesiąc. Dla bliźniąt. Już patrzymy. Dla bliźniąt. Rycerz buław oraz cztery denary. Kochani, no tutaj przede wszystkim informacja już jest taka, że macie tutaj motyw podróży, nowych y, zmian, nowego kierunku i jest tutaj, słuchajcie, kierunek y, stabilizacja, obfitość materialna i bezpieczeństwo emocjonalne i materialne. Mam też takie poczucie, że będziecie tutaj bardzo mocno dbać o siebie. Również widzę Was jako osoby, które będą chciały, no właśnie, coś puścić i coś nowego przyjąć do swojego życia. Energia rycerza buław także może mówić o wpływie mężczyzny na Wasze życie, z którym być może tutaj będziecie współpracować, na przykład na niwie zawodowej, może tak być, i on będzie miał pozytywny wpływ na Wasze życie. Czyli tutaj rysuje się mężczyzna, który może być z trygonu ognia lub też z ascendentem w tych znakach lub po prostu o charakterze mm, ognistym. W każdym razie widzę tutaj, słuchajcie, nowy kierunek, nową podróż. Motyw podróży tutaj się pokazuje. Mhm. Dobrze, teraz patrzymy dalej. Okej.
Zobaczmy, co dobrego idzie do Was w marcu. Co dobrego, bliźnięta? Co dobrego? Co dobrego idzie do bliźniąt? Idą nowe możliwości, nowe możliwości, zwłaszcza zawodowe, nowe pomysły, projekty. To są szanse, to są szanse dane od góry, od Boga, od losu, od energii wyższej. As denarów mówi o nowych perspektywach, o dobrobycie. Mówi też o tym, że te nowe początki, te nowe perspektywy należałoby właśnie przyjąć, kochani, bo macie tutaj w marcu zapowiedź złotego runa, zapowiedź naprawdę dobrej passy. Popatrzmy, co jeszcze tutaj dobrego do Was kroczy. Osiem buław, czyli przyspieszenie. Pewne sprawy, które właśnie wlekły się od jakiegoś czasu w Waszym życiu, być może mm, były nierozwiązane, być może mm, był jakiś chaos w Waszym życiu. Teraz to wszystko, słuchajcie, będzie się uporządkowywać. Osiem buław mówi o tym, że tutaj odkrywamy nowe drogi, nowe ścieżki, pewne sprawy przyspieszają, zostają wyjaśnione, poprawia się ogólnie jakość naszego życia i pojawia się też wiele możliwości. Także widzę Was w energii właśnie działania, w energii ruchu, w energii akcji, dynamiki. Zobaczmy, co jeszcze tutaj dobrego idzie do bliźniąt. I król kielichów, czyli bardzo ważne tutaj dla Was będą uczucia. Yy, miłość. Być może, jeżeli tutaj jesteście paniami, poznacie właśnie, tak? Ponieważ mamy asa denarów, czyli też nowy początek, zwiastun romansu tutaj jest na horyzoncie, właśnie z królem kielichów, czyli może to być mężczyzna spod znaku yy, ryby, skorpion, rak lub też z ascendentem w tych znakach, lub też po prostu o charakterze takim, tak? Czyli czuły i uczuciowy. Z kolei panowie mogą tutaj po prostu zakochać się, zakochać się w pewnej osobie, w pewnej pani, ponieważ tutaj też mamy motyw kobiety, tak? Motyw kobiety, motyw podróży. Mamy tutaj pokazaną miłość, uczucia. Z tym, że panowie mogą te uczucia jeszcze skrywać. Mhm. Mogą jeszcze skrywać. Yy, ogólnie patrząc z poziomu energii, widzę tutaj um, także taką energię terapeutyczną, intuicyjną bardzo mocno. Więc to też jest dla mnie informacja, że tutaj będziecie dobrze czuli własne emocje, będziecie kierować się także intuicją. Mm.
I myślę, że tutaj także poczujecie taką satysfakcję, spełnienie emocjonalne, radość i zadowolenie. Tutaj się pokazuje także dojrzałość Wasza lub osób, z którymi tutaj przyjdzie Wam być. Najbardziej poczułam Waszą dojrzałość, tak? Tutaj w tym temacie, właśnie Króla Kielichów. Taką dojrzałość uczuciową, opanowanie także. Dobrze, zobaczmy, na co warto uważać, czego nie robić w marcu, czego nie robić. Nie odcinać się. Okej, nie odcinać się. Zaraz zobaczymy tutaj od czego. Aha, dobrze, to może inaczej powiem. As mieczy i karta diabła. Czego nie robić? Słuchajcie, na pewno nie uciekać. Nie uciekać. Nie uciekać przed nowym początkiem. Ja tutaj poczułam taką energię samosabotowania siebie. Tu macie nowe możliwości, nowe perspektywy. Tutaj pokazują się uczucia, as denarów, rycerz buław, czyli mamy motywy nowych zalążków, nowej podróży. Nie uciekać, tak, od tego, bo możecie tutaj z powodu niepewności, z powodu strachu yy, po prostu oszukiwać się, tak jakby strach trzymał Was w swoich ryzach, a to trzeba by było tutaj wypuścić, moi drodzy. Czego nie robić? Również jest taka informacja, może to akurat nie jest dla Was przekaz, ale potrzebuję to powiedzieć. Nie uciekać się do manipulacji, tak? Być może być też czujnym na taką energię manipulacji, która gdzieś jest wokół Was, tak? Bo to też nie musi być wcale Wasza energia. To jest, pamiętajcie, czytanie ogólne. W każdym razie powiedziałabym tak, tutaj należałoby zmierzyć się z nowym czymś i przyjąć asa denarów. Natomiast as mieczy jest taką informacją, żeby też nie tracić wiary w zwycięstwo, nie tracić wiary w sukces, nie dać się sparaliżować niepewności. Zobaczmy w takim razie, czego robić więcej. Zobaczmy, czego robić więcej. Czego robić więcej w marcu? Więcej pazia buław, czyli więcej działania. Więcej działania, mniej myślenia, bo as mieczy to jest energia mocno intelektualna, czyli mniej myślenia, e, ponieważ nadmiar myślenia będzie powodować u Was taki mm, strach, będzie Was zatrzymywać właśnie przed nowymi możliwościami, nowymi perspektywami, a energia pazia buław mówi o tym, że więcej działaj, więcej kreuj, idź z otwartością właśnie w to, co nowe, zamień strach, który tu się pokazuje, na ciekawość. Energia pazia buław już na zawsze będzie mi się kojarzyła z taką energią doświadczania, próbowania, smakowania. Więc doświadczaj, próbuj, smakuj to, co nowe, czy to dla Ciebie, czy nie i jak się z tym czujesz. Paź buław też mówi o mm, działaniu z pasją. Czyli tutaj będą też takie możliwości przed Wami, w których właśnie będziecie mogli się otworzyć na pasję, na radość. I ja tutaj widzę, słuchajcie, nowe perspektywy zawodowe, czy też takie mm, nowe perspektywy, które do Waszego życia przyjdą i po prostu zaproszą Was do tego, byście, ym, wiecie, nawet powiedziałabym, przepracowali swoje trudne myśli. Tu jest w ogóle potrzeba odsunięcia myśli. Drogi bliźnięta, Wy jesteście znakiem powietrznym, więc ym, jeżeli um, intelekt wysuwa się tutaj na pierwszy plan, to powiedziałabym, że należałoby z niego umiejętnie korzystać, żeby intelekt po prostu nie działał na Waszą szkodę, na Waszą niekorzyść. Energia pazia buław zaprasza do otworzenia się na nowe perspektywy i właśnie um, również tu jest taka informacja, by um, być w tym wytrwałym, tak? Czyli wziąć z pazia buław jego ekscytację, jego um, taką fascynację tym, co nowe, ale również właśnie z tej energii denarowej wziąć wytrwałość, bo ten ogień, który tutaj w Was się będzie pojawiać, będzie wymagał tak jakby podtrzymywania poprzez systematyczność, konsekwencje, rzetelność. Zobaczmy jeszcze, czego robić więcej. Czego robić więcej? Zobaczmy, czego robić więcej. Więcej odpoczywać, ale wiecie od czego? Nie tylko od pracy. Nie tylko. Od własnych myśli. Cztery miecze, czyli znowu mamy energię mieczową, która mówi o tym, że jeżeli właśnie Wasze myśli są źle ukierunkowane, to mogą Was wykańczać, mogą powodować, że chcecie się zamknąć we własnej skorupie, że się izolujecie na przykład. Więc czego robić więcej? Odpoczywać. Od czego? Od własnych trudnych myśli. Jeżeli macie tutaj jakieś takie naprawdę trudne sytuacje, to powiedziałabym, że po pierwsze, sen jest dobry na wszystko, a po drugie, dobrze by było spróbować znaleźć innowacyjne podejście do starych problemów, znaleźć na dane trudne sytuacje rozwiązania, nie koncentrować się tak mocno na problemach.
W ten sposób Wy też uzyskacie tak jakby nową perspektywę, nowe spojrzenie. Ale wiecie, jeżeli tutaj właśnie będziecie tak zmęczeni, popatrzcie, ta osoba jest bardzo zmęczona, to trudno o jasność w myśleniu, to trudność o ym, taką gotowość, by właśnie odkrywać to, co nowe. Yy, no to trudno też jest jakby wsiąść na tego konia i wyruszyć przed siebie, ponieważ ze zmęczonego ciała również płyną trudne i zmęczone myśli. Także kochani, ja tutaj też przypominam, że my tworzymy własną rzeczywistość poprzez nasze myśli. To my tym myślom nadajemy sens, nadajemy znaczenie i um, one często materializują się. Właściwie zawsze, prędzej czy później, ponieważ każda myśl to jest jak um, taki obłok, który otrzymuje od nas życie i on funkcjonuje w przestrzeni. I on się później materializuje. Więc też bym powiedziała, że tutaj, słuchajcie, uważajcie na to, co myślicie, żeby, żebyście sobie nie budowali e, więzienia e, właśnie poprzez mm, niezapanowanie nad własnym e, intelektem i umysłem, bo tu jest podkreślone, że intelekt jest dla Ciebie darem. To jest narzędzie, które ma służyć temu, byś Ty właśnie wzrastał. O tym mówi paź buław. Dobrze, zobaczmy, moi drodzy, jak tutaj wygląda konkretnie miłość dla Was. Jak wygląda miłość? Zobaczmy. Król mieczy. Zobaczmy miłość jeszcze i sześć mieczy. Mhm. Czyli są jakieś przeszkody w komunikacji, trudności w dogadaniu się. Eee, ja powiem tak. Ja widzę, że Wy tutaj um, będziecie chcieli pewne nieporozumienia, może konflikty, jakieś blokady, generalnie blokady, tak? Najbardziej tutaj tak to widzę. E, będziecie chcieli wyjaśnić. E, mam poczucie, że jednak dążycie do, do takich rozwiązań konstruktywnych, ponieważ ten miecz jest skierowany w dół, czyli Wy nie chcecie walczyć, nie chcecie wojny. Ale też widzę taką Waszą postawę zachowawczą.
Aha. Bardzo intelektualną. Dla co niektórych może być tu informacja, że w kwestii uczuciowej um, pojawi się jakiś mężczyzna w Waszym życiu i może to mieć związek ze zmianą miejsca zamieszkania, z jakąś podróżą. Może też tak być. Jeżeli ktoś taki tutaj się zamanifestuje w Waszym życiu, to powiedziałabym, że to będzie osoba bardzo dojrzała, intelektualna, yy, która ceni sobie prawdę. Yy, I może właśnie nie okazywać tych uczuć także. Dla panów tutaj może być też taki przekaz, że panowie będą podchodzili z rezerwą do tematów miłości i mogą tę miłość lub uczucia ukrywać w obawie przed właśnie zranieniem czy nieporozumieniami. Jeszcze dla części czuję taki przekaz, że może tutaj właśnie będzie konieczna jakaś e, taka postać prawnika, adwokata, mediatora, kogoś z zewnątrz, kto na przykład wkroczy mm, w jakąś taką energię nieporozumień. Może też tutaj tak być. Jak najbardziej tak. Ale to dla mniejszej części. Te dwa scenariusze, które Wam teraz powiedziałam, są y, dla większości, tak? W każdym razie tu będzie dążenie do jakiejś jasności, uzyskanie właśnie takiego jasnego spojrzenia na coś, ale widzę jakieś takie właśnie bariery w porozumieniu, jakieś przeszkody. Nie wszystko jest tu jeszcze jasne. Tu będzie taki proces dążenia do wyjaśnień. Jaka jest rada dla Was w związku z tym? Rada sześć buław, czyli mm, wiecie co? Po prostu chodzi o odniesienie sukcesu, o triumf, o zwycięstwo, ale jednak mimo wszystko to zwycięstwo powinno być ym, poprzez takie pokojowe, pokojowe rozwiązanie pewnych spraw. Jaka jest tu rada? Rada jest też taka, żeby nie chcieć uzyskać nad drugą osobą mm, dominacji, władzy. Mhm. Lub też rada jest taka, Żeby te trudności, które teraz są w Waszym życiu, wykorzystać do tak jakby budowania siebie, do wzmocnienia swojej osobowości. W każdym razie radą jest na pewno to, żeby się nie poddawać i mimo wszystko być optymistycznym, jeżeli chodzi o miłość czy o uczucia. Tak? Nie, jakby nie iść w tą stronę, że z powodu tutaj jakiejś niejasności, niepewności wytracicie swój blask. Tak? Bo tutaj właśnie ten blask należy zachować. Dobrze. Zobaczmy teraz kwestię zawodowo-finansową dla Was. Siedem kielichów, czyli mamy właśnie energię możliwości. Będą do Was przychodziły różne propozycje, różne opcje. Zawodowo-finansowa i karta umiarkowania, czyli mm, sytuacja będzie stabilna. Będzie stabilna. Mm, być może, no właśnie, sytuacja będzie stabilna, ponieważ materia i poczucie bezpieczeństwa jest. Nowe możliwości i nowe perspektywy będą tutaj bardziej a, dopiero się co przed Wami rysowały. Będą się wyłaniały. Będą jakby do Was przychodziły. Czyli dopiero tutaj mamy jakby zobaczenie na, yy, na to, ile mamy możliwości. Czyli tu jest dopiero początek. Ale to jest bardzo dobra informacja, tak? Ponieważ generalnie tu jest poczucie bezpieczeństwa, tu jest yy, satysfakcja yy, i tu jest też taka energia równowagi i pojednania. Czyli być może takich bardzo dużych dochodów dodatkowych, nowych nie będzie, natomiast sytuacja będzie na tyle dobra, na tyle stabilna, że będziecie czuć się z tym w porządku. Tak jak mówię, tu dopiero się rysują nowe możliwości, bo macie też asa denarów, przypominam, czyli tu jest powiedziane, że właśnie wykorzystaj ten nowy y, zalążek do tak jakby rozwijania siebie, do budowania y, swojej pozycji społecznej, czy też pomnażania swoich dochodów. Dopiero Ty to zobaczysz w marcu. Dobrze. Jaka tu jest rada dla Ciebie w związku z tym? Moc. Mhm. Tak, czyli po prostu wytrwałość, konsekwencja, siła przebicia, nierezygnowanie z siebie, z własnych marzeń, opanowanie też jakiejś gwałtowności, impulsywności, chęci kontroli w temacie właśnie tutaj pracy. Czyli widzicie, jeżeli coś nie będzie tak szło, tak jak Wy byście tego oczekiwali, tak jak Wy byście tego chcieli, To macie tu powiedziane, że tak jakby trzeba opanować ten spokój, yy, złapać tą równowagę, nie kontrolować tak bardzo mocno właśnie umysłem pewnych rzeczy. Pozwolić sobie na taki oddech, na zobaczenie czegoś z, z oddali. Jak się troszeczkę cofniecie krok do tyłu, to zobaczycie po prostu ogrom możliwości, który jest przed Wami. Mhm. Być może dlatego też cztery miecze tu się pokazują, że trzeba tak jakby właśnie zrobić ten krok do tyłu, żeby mieć większe pole widzenia. Jaka dla Was tutaj jest rada w ogóle na ten miesiąc ogólnie? Siedem denarów, czyli odpoczywaj. Odpoczywaj, regeneruj się, być może weź urlop mm, i także tutaj nastaw się na cierpliwość, bo Ty masz tutaj jedynkę, masz asa denarów, asa mieczy, czyli masz właśnie te nowości, te nowe zalążki, przygotowanie przed podróżą, przed jakąś zmianą e, i powoli, pomalutku, cierpliwie podążaj w wybranym przez Ciebie kierunku. Nie zrażaj się też pewnymi przeciwnościami, ponieważ to, co teraz zasiewasz, przyniesie Ci plony, przyniesie Ci po prostu e, sukces. Tutaj jeszcze będziecie, kochani, potrzebowali zmierzyć się z jakimś smutkiem, z być może właśnie przeszłością, którą, słuchajcie, trzeba będzie ewidentnie uporządkować. Bo tutaj jeszcze, wiecie co, wyczuwam coś takiego, że Wy byście tak z jednej strony chcieli już tego, to co nowe, z drugiej strony być może sami się tak jakby sabotujecie właśnie poprzez czy wątpliwości, czy jakieś trudne myśli, a jeszcze z innej strony wszystko chcielibyście tutaj już najlepiej mieć teraz, od razu, naraz. I tu właśnie jest też taka przestroga, żeby jakby być w tym wszystkim cierpliwym i pozwolić tym zmianom po prostu, żeby one się zadziały. Bo przeszłość ewidentnie tutaj musi być oczyszczona. Tu jest potrzeba oczyszczenia przeszłości, żeby przeszłość nie niszczyła Wam teraźniejszości i Waszej przyszłości. Bo Wy tą przyszłość kreujecie poprzez właśnie swoje nastawienie. Jeżeli z poprzedniego cyklu przenosicie e, strach, lęk, smutek, mm, na jakieś takie, wiecie, poglądy, nastawienie, przenosicie do kolejnego cyklu, do nowej relacji, do nowego etapu, do nowej pracy, to możecie spodziewać się jakby no tego, że rozwój y, wypadków może być podobny, no bo okej, okoliczności się zmieniają, ale jeżeli nie zmienicie tego, co w Was, nie zmienicie właśnie tego podejścia, będziecie kurczowo trzymać się upadającej wieży, no to jakby mm, odbieracie sobie możliwość szczęścia, bo tutaj ta jedynka zwiastuje szczęście. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Wszystkiego dobrego dla Was. Zapraszam Was do czytań prywatnych, do czytania Twoje odrodzenie, do czytania Twoje przeznaczenie. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, dlatego też bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, buziaczki i pa pa!